Cześć, witajcie. Ja jestem Rafał Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Supermarket Simulator. No, jak widzicie, tutaj jest pusto. Panowie też sobie stoją. Otwieramy nasz przybytek. Mamy 5595 dolarów. O centach nie wspomnę, bo jest 55. Tylko tutaj tak 12, 17. Dobra, to zamienimy. Będzie 13, 5. Dobra. Widzę, że już tam jakiś szwendacz się kręci. Coś już gwizdnął, bo się niebieski ruszył. Gdzie on pójdzie? Czyżby ryż? O, następny się ruszył. No dobra, a my sobie tutaj możemy już teraz podziałać swobodnie. Podomawiać towaru tego, którego jest mało. Można wziąć sobie beczkę. O, tylko weźmy może na wszystkie. Beczułka można wziąć. Można wziąć dwa razy mleko. Sześciopak. Można wziąć. Co tu można wziąć? Co tu można wziąć? Miodowe można wziąć kółeczka. Miodowe będą gdzieś tutaj. Co tu można wziąć jeszcze? Mąkę plus 200 do umiejętności kucharskich, czyli tą brązową albo pomarańczową, jak kto woli. Pire można wziąć.
Dobra, mamy 6. Można wziąć ten ryż, ten elo. Kurde, nie tutaj, tutaj. 1. Spaghetti można wziąć. Jedno. Ale się coś zaswędziało. Dobra, i mamy 8 sztuków już czegoś tam. Można wziąć makaron jeden i drugi. Jesteśmy bliżej tego, więc jeden ten i jeden ten. Dobra. Dobra, co to poleciało? Makaronik. To makaronik można dać tu pyk i tu. I będzie rozłożone. Oj, puśćmy rożek. Tu panzati, czyli pan tu nie stał. Tu będzie 16. Dobra, dołożymy to za tym pełnym. Dobra, i spaghetti. Ono jest po 8 sztuk, więc też można po prostu tak wrzucić. Pire. Czy pire jest po 12? Tak, to będzie razem 24. Co tu jest? Ryż. Ryżu jest 2 na ile? Dychę, tak? Dobra. Zobaczmy. A, dobra. Okej, to sprawa się rozwiązała. Nie przestawiłem ryżu i teraz powinien być odpowiedni. Co to już się ściemnia? O, i pięknie miejsce się zrobiło na mąkę. Honey BC, czyli płatki to 5, dobra, przy tego.
No, wszystkie kasy mają kolejkę. To dobrze. Bardzo dobrze bym powiedział. Mleko. O, tamtego nie ma. Dobra, to weźmy mleko w kartonie. No to weźmy dwa razy. Pewnie i tak już dzisiaj nie załatwimy tego, ale zawsze możemy się pochwalić, że o, już mamy zamówienie. Dobra, i tutaj mamy piwo w beczce. 12, dobra. Wódki można, że tak powiem, ziemniaki można w płynie wziąć. Dwa razy. Piwo zielone też można. W sumie raz. O co tam? Kawy nie trzeba. O, sodę można dwa razy wziąć. Tą zieloną. Dobra, tutaj 11 coli. Dobra, weźmy jedno. Czyżby tej coli? Dobra, tej coli weźmy dwa razy. I mamy zamówienie. Tak, już jedno zrobione. Dobra, niech sobie chłopaki pochodzą, podokładają. A ja postoję i popatrzę, jak tutaj pięknie kolejki znikają. Ten już się nudzi. No tam jeszcze jeden. O, w sumie jeszcze nie jeden się szwenda. Kolejny się nudzi.
No. Proszę pani. Tak w ciemnym zaułku mnie pani tutaj zablokowała drogę. Ale tutaj jest dwóch wolnych. Moglibyście się tutaj przesunąć. Trzech już jest wolnych. Jakbyście tak się rozłożyli, to każdy miał robotę. Czy to już wszyscy, czy jeszcze ktoś się tutaj szwenda? Dobra, tutaj. Czy kurczaki to są? Który niesie kurczaki? Frytki? A kurczaki? Może ten będzie kurczaki niósł. Nie, ten kole. Czyżby kurczaków nie było? No, nie ma. Czekajcie, tutaj jest frytek, a tu? Dobra. Dobra, to nieważne, gdzie położą, zawsze będzie tyle samo. 11. Czyli 3, dobra. No, proszę pana, się pan trochę opierdala tutaj. Kobieta tutaj, nogi jej się rozkładają, a ty tutaj skupić się nie możesz, co? No. I dziękuję za wizytę i zapraszamy na jutro. I co? Robię podsumowanie, nie? O, trochę mało tych klientów było, bo aż tylko 75. Ale jak zwykle 21 narzekało na zawyżone ceny, 56 było zadowolonych, 5684 dolary i 73 centy. Tyle zarobiliśmy dzisiaj na kasach. O, aż mi się odbiło. Prawie 7000 wydaliśmy na zatowarowanie. Rachunki odpowiednio 170 i 210 i 1246 dolarów i 29 centów. Tyle dołożyliśmy do dnia dzisiejszego. No, ale na koncie mamy i tak ponad 10 tysięcy, więc nie jest źle. I startujemy z dniem następnym. Jiu-jitsu spadło i pieprz poszedł do góry. No dobra, ale zaczniemy od włączenia światła. Jiu-jitsu znowu spadło. No dobra. 3,60.
A, nie to. To niżej. Jiu-jitsu 2,72, czyli będzie 3,22. Dobra, mamy i pieprz teraz. Szukamy pieprzu, żeby latać po powietrzu. Może byś tak mi stary nie zasłaniał. 9,98, czyli poszedł do góry. No to będzie 10,48. No, może bym tak wcisnął tutaj. 10,48, proszę bardzo. Ok, dobra, no i mamy dwie rzeczy, tak? To jest tak, mamy tak, tutaj zamówienie. To sobie od razu zamówimy. Ziemniaczki tutaj są. Na pewno będę chciał 4 razy kurczak. 4 razy kurczak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 5. 5 kurczaków. 5 kurczaków. 5 kurczaków. 5 kurczaków. Oni ciągle chodzą i chodzą i chodzą i chodzą. No dobra. Czekajcie, 5 kurczaków. Dobra, zacznijmy to od początku. Tutaj kawa. Kawę możemy wziąć jedną. Czekajcie. Kawa jedna. Dwie połówki chleba. Nie pamiętam, ale chyba wódę braliśmy. Mleko w kartonie też. Sodówkę też. Kolę można by było wziąć. Dobra, weźmy jedną kolę. Tak na wszelki wypadek. Najwyżej będzie za dużo. Kola.
Weźmy, to jest pulp. Pulp. Weźmy pulpa. Dobra, i mamy. Dobra, na razie to wszystko. Porozkładajmy to, bo tego i tak trochę będzie. To więc trochę czasu nam to zajmie. A oni sobie tutaj będą chodzić i chodzić i chodzić i chodzić i chodzić, aż wychodzą. Cyk i cyk. O, jeszcze jedna soda jest. Dobra, kawa narwana. O, i nie ma. No to cyk. Jak coś to któryś przyłoży. Woda mineralna. Cyk. Na wszelki wypadek przykryjemy ją trójeczką. O, i kurczaczek. Cyk. Pulp. Cyk. I cyk. O. Browarek. Dobra, tutaj mleko w kartoniku. Przykryjemy tym. Już zniknął kurczak. Damy jeszcze drugiego. Tutaj mamy mleko w kartonie. I cyk. Kolejny kurczak. Dobra. I cyk, kola.
I cyk. Oj, kolejna kola. No dobra, niech leży sobie. Kurczaczek, bo oczywiście nie może leżeć zamrożony zbyt długo poza zamrażarką. O, kola turecka. I niech będzie tak. I tutaj, o, dobra. Kolejna kola. Dobra, czy tutaj coś ciekawego się pozmieniało? Na razie nie. Mięso. Jak to tutaj jest? Dobra, czekajcie, to zamienimy miejscami. Niech to poschodzi. 5 i 3. Tutaj. Dobra. Mięso mielone. Mięso mielone. Dobra, jedno niech będzie. Mięso mielone. Boczek w plastrach. W sumie prosciutto. Czyli tak jakby to była szynka dojrzewająca. No dobra. A wygląda mi to na boczek. Ale może ja się nie znam. Może to już i szynka. To niebieskie z Ukrainy. Oto. Ham w serze. Co tutaj jeszcze można by było? O, to z Prypeci. Eskalopki, o ile dobrze pamiętam. Czekajcie, trzeba to znaleźć. No. Eskalopki gratisowe. Teraz nie są gratisowe.
Ja ten wziął jeszcze. Dobra, tą polewę bio. Trochę się tutaj odbija, bo piję gazowane, więc czasami może być jakieś takie b, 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 b. Buczenie z gardła. No dobra, o i cukier można było wziąć biały i brązowy, bo tego nie ma. Biały może weźmy raz, a brązowy weźmy dwa razy. O. I biały będzie na górze. Proszę bardzo. Oni się już uspokoili. Dobra. Masło orzechowe. Masło orzechowe. Jedno wystarczy. Jedno wystarczy. Masło orzechowe. I cuksy. I cuksy. Proszę bardzo. No dobra, to już nie będziemy otwierać. I po prostu go zamówimy. Na cukrza skończyliśmy. Ciasta. Połówka chleba. Ciasta to obydwa. I to, i to, i połówka chleba. Proszę bardzo. Połówka chleba. Mąka niebieska. Dajmy w sumie raz można dać. Czerwona i pomarańczowa. I wszystkie trzy po kartonie. Po kartonie może statek nie zatonie. I przybędzie do portu. Jeszcze nie w tą stronę, bo lody trzeba zamówić. O, proszę bardzo. Lody i tutaj tak. Ryż można zamówić.
Ryż można zamówić. No, proszę bardzo. 8. Spaghetti nie. To... Dobra, na razie wstrzymamy z tym. Sery. Sery. I mimolet, i ten parmezan, i mozzarella. Dobra. Parmezan raz. Mozzarellę weźmy dwa razy. Dobra, też będzie raz. I jeszcze raz. I mimo lat też weźmiemy. Mimo lat. Jogurty. Jogurty, one rzadko schodzą, ale schodzą. Jedno opakowanie wystarczy, to jest aż nadto. Oleje. Weźmy po dwa kartony. Co tam, raz się żyje. Dwa. I tutaj dwa. I dobra. Tuńczyk. Tuńczyka weźmy. Tuńczyka weźmy raz w sumie. Tuńczyk raz. Hummus można wziąć raz. Hummus. Dobra. Salomona można wziąć. Salomona można wziąć. Salomon to będzie jeszcze o tu. Raz. No i dycha. Dobra, weźmy sushi duże. Dwa razy. Niech stracę. Albo zyskam. Sushi dwa razy było. Dobra, weźmy dwa razy frytki. A może raz. Czekajcie, frytki to będą chyba tutaj wyżej. Dobra, weźmy dwa razy. Co tam, raz się żyje. Pizza to jeszcze może być.
Chipsy. Dobra, weźmy chipsy. Jedne i drugie. Chipsy, covidosy i chiposy. Dobra, mamy 6. To jeszcze 4 rzeczy. O, ten płyn do mycia naczyń. Czy już można tutaj na cleaning wziąć? Tylko coś nie bardzo chce współpracować. To, z tego co pamiętam, co widziałem, co zauważyłem. Szampon i tabletki do zmywarki. Tabletki do zmywarki i szampon. Cyk. I psik, psik. Można wziąć ten niebieski. Dobra, do szyb. O, ze dwa wybielacze. Ten do WC-ta, ten karnister. Można wziąć dwa razy. To ja bym się wstrzymał z tym. Sraj taśma to fioletowa. Fioletowa. Weźmy raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i jedną zieloną. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zamówienie. W sumie wszystkie zamówienia. Jeszcze tylko rachunki popłaćmy. I mamy 7361 dolarów i 19 centów. No i dobra, jak się podobało, no to łapka w górę. Oczywiście subik mógłby wpaść. Za komentarz też bym podziękował, jakbyście coś napisali. No i oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!